Siema, fajna pogoda. Nad tym zalewem jeszcze nie byłem. Konia Nygus zaparkowałeś jak cebula na dwóch miejscach. Tak właśnie ma być zaparkowany, żeby nikt mi nie walił w konia. <laughs> No, tak się właśnie parkuje takie samochody, żeby nikt obok nie parkował i ci bryczki nie obijał. Czy ja w ogóle go zamknąłem? Ta, zamknięty. Idziemy zobaczyć, jak ten zalew wygląda. Czemu muchy go tak obsiadły? Mrówki latające. Tak, wiem, zaraz ktoś napisze w komentarzu, bo ten Mustang to gówno jest i dlatego go muchy obsiadły. No, złośliwych przecież nie brakuje, nie? Idziemy, zobaczymy ten zalew. Szorty mogą trwać trzy minuty. Nigdy tu nie byłem. Fajnie pachnie. Tam są budki z lodami, z frytkami, z jedzeniem. Zobaczymy, co tutaj jest nad tym zalewem, bo nigdy tutaj nie byłem. A wiele o nim słyszałem od ludzi. Mogą być lekkie wstrząsy, ponieważ nie mam tutaj stabilizacji obrazu w ekranie. Sporo samochodów, duży parking. Podejrzewam, że w dzień ciężko tutaj miejsce znaleźć do zaparkowania. Pewnie dużo ludzi się opala. Aha. No i tutaj jest takie molo. Ludziska sobie spacerują. Siedzą na ławeczkach. Niby siłownia na świeżym powietrzu. Tutaj dzieciaki mają takie he, wyciągi. No, mogą sobie zjeżdżać. Tam łódeczka jakaś stoi. No, powiem wam, ciekawie tutaj jest. Dużo pań spaceruje. Może Nygus Brzydal będzie miał dziś branie. Hehe. Wątpliwe, co? No dobra, idę zobaczę, jak to wygląda. Faktycznie może jeszcze jakiegoś szorcika dla was tutaj pyknę z nad wody. Pozdro.